Spotykamy się dzisiaj przy szczególnej okazji. Witam szczególnie ciepło, serdecznie zacne grono profesorskie z Politechniki Wrocławskiej, pana rektora, pana dziekana, panów profesorów. Elektrownia i kopalnia w Bełchatowie współpracują z Politechniką Wrocławską już od lat. Porozumienie pierwsze w zakresie współpracy było podpisane w roku 2011, to już ponad 9 lat, czy prawie 9 lat, licząc od kwietnia. I to, co dzisiaj się wydarzy, czyli podpisanie kolejnego porozumienia listu intencyjnego, jest poszerzeniem i wydłużeniem na kolejne lata tej współpracy, owocnej dla obu stron, a de facto mówimy już o trzeciej stronie, czyli o studentach i przyszłych pracownikach naszej firmy. To dla nas jest bardzo ważne i istotne, aby w tej najbliższej perspektywie, ale też dalszej, w szeregach naszych pracowników pojawiły się osoby wykształcone z tą dozą pewnej wiedzy praktycznej, którą nabędą w trakcie naszej współpracy, czyli poprzez udostępnienie wiedzy naszych ekspertów, doświadczonych pracowników kopalni i elektrowni, z również możliwością praktycznego dotknięcia tych różnych instalacji, urządzeń, zdobycia tej wiedzy praktycznej, jak one funkcjonują i w jakim kierunku idzie rozwój, którego jesteśmy również bardzo ważną częścią.
My, jako reprezentanci Politechniki Wrocławskiej, również wyrażamy bardzo duże zadowolenie z podpisania tegoż listu intencyjnego.